Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj chciałam pokazać Wam rzecz, która od dwóch lat, właściwie od dwóch lat jest w moim życiu, którą praktykuję od ponad dwóch lat i muszę przyznać, że ta rzecz okazała się tak świetną w rozwoju mojego życia, że chciałabym się z Wami tym podzielić. Mam sobie tutaj taki zeszycik, na którym napisane jest, na pewno widać to odwrotnie te litery, ale przeczytam Wam. Nothing is impossible. The word itself says I'm possible. Nic nie jest niemożliwe. Nawet słowo samo w sobie mówi, ja jestem możliwy. Jest to cytat Audrey Hepburn, która była też niesamowicie pełną sukcesu i znaną, piękną aktorką hollywoodzką. I muszę Wam powiedzieć, że zaczęłam prowadzić ten zeszyt przed około dwóch laty i zaczęłam sobie pisać tam w tym moim zeszyciku życzenia do uniwersum. Czyli to wszystko, o czym chciałabym, aby się w moim życiu spełniło. Najpierw pisałam sobie tam takie drobnostki, na przykład y, chcę przestać jeść czekoladę albo chcę zacząć biegać. Ale później stwierdziłam, że im więcej życzeń pisałam do tego mojego zeszyciku sobie, tym więcej życzeń się spełniało. Bardzo dużym przełomem było moje życzenie, które napisałam w moim zeszycie dla uniwersum. Chodziło tutaj o moją koleżankę z pracy, która bardzo, bardzo życzyła sobie y, otrzymać kierownicze stanowisko w naszej firmie, ale trzy czy cztery razy dostawała odmowę. I ja wtedy napisałam sobie w tym zeszycie y, takie sobie zdanie pod tytułem, że ta właśnie moja koleżanka ma tą pozycję, a nawet napisała miesiąc, w której ona ma tą pozycję otrzymać. Nawet Wam powiem dokładnie, że to był styczeń, chyba przed dwoma laty i w grudniu pożegnaliśmy się wszyscy na, na święta i na urlopy świąteczne i po Sylwestrze, kiedy wróciliśmy do pracy, a wiem jeszcze, że ona w grudniu dostała odmowę właśnie tej pozycji. Kiedy wróciliśmy wszyscy w styczniu do pracy, okazało się, że ta moja koleżanka nagle w ciągu trzech dni otrzymała y, tą pozycję, o którą chciała zawsze, którą chciała zawsze mieć. Była to pozycja w tej samej firmie, tylko że w innej filii i okazało się, że jest to zaledwie pięć minut drogi piechotką od jej domu, a więc spełniło się wszystko w niesamowity sposób i wszyscy byliśmy zszokowani tym, jak uniwersum spełniło to życzenie. No i od tego czasu zaczęłam sobie w moim zeszycie pisać życzenia i im więcej życzeń, życzeń piszę, tym więcej się spełnia. Muszę Wam teraz powiedzieć takie moje pewne, y, można powiedzieć, prawa, prawa pisania tego zeszytu lub można powiedzieć takie y, pewne spostrzeżenia, jak należy taki zeszyt prowadzić. Przede wszystkim nie powinno się być skromnym. Pisać wszystkie życzenia, jakie tylko człowiek chce, ponieważ uniwersum też nie jest skromne. Gdyby uniwersum było skromne, nie mielibyśmy takiej ilości galaksji, takiej ilości gwiazd, takiej ilości systemów słonecznych.
planet. Ale spójrzmy na naszą naturę. Jaka niesamowita ilość roślin, zwierząt, ludzi, przeżyć. Przecież naprawdę uniwersum nie jest wcale skromne. Jeżeli my będziemy skromni w naszych życzeniach, to ani my nie będziemy się rozwijać, ani nasi bliscy, ani cały świat, ani wręcz całe uniwersum. A więc nie bądźmy skromni, piszmy wszystko, co chcemy w naszym życiu osiągnąć. I nie bądźmy też skromni, ani jeżeli chodzi o pieniądze, ani jeżeli chodzi o mądrość. Jeżeli chcemy obejrzeć świat, to piszmy, chcę zobaczyć cały świat. Jeżeli chcę być piękną, atrakcyjną kobietą, napisz, chcę być najpiękniejszą kobietą w całym mieście. Nie bądźmy skromni. Druga sprawa, wiara. Wiara to absolutnie całkowita podstawa tego wszystkiego. Jeżeli piszemy jakieś życzenie do uniwersum, ale nie wierzymy w to, że ono się spełni, to możemy sobie to od razu, że się tak wyrażę, opuścić, ale odpuścić. Ale ja na przykład przekonałam się z doświadczenia, że wszystko, co w moim zeszycie jest napisane, się spełnia. A więc teraz to już nawet dosyć ostrożnie piszę, bo wiem, że wszystko się spełni, ale piszę sobie moje życzenia i mówię, jak już powiedziałam, wcale nie skromnie, wręcz przeciwnie. Trzeba sobie w życiu wiele życzyć, bo tylko dlatego, tylko dzięki temu życie się rozwija. Myślę, że taki zeszyt powoduje też, że człowiek potrafi swoją energię w jakiś inny sposób ukierunkować. Ta energia nie jest już taka rozproszona, tu coś tam, to tutaj troszeczkę, tam troszeczkę. Wtedy wiemy dokładnie, w jakim kierunku poruszamy się w życiu. I wtedy nagle, ni stąd, ni zowąd, znajdujemy siłę, czas, energię oraz pomocną rękę, pomocne ręce, które pomagają nam w spełnieniu naszych życzeń. A czasami nawet życzenia spełniają się w taki magiczny sposób, że potem siadamy na fotelu i twierdzimy, no to jest magia, to jest niemożliwe, że to się spełniło, a jednak się spełniło. Ale my nie wiemy tak dokładnie, dlaczego te, te życzenia nasze się spełniają, jak to jest z tą magią, chociaż fizyka kwantowa mówi nam, że wszystko, co obserwujemy, czy to naszymi oczami, naszymi oczami naszego ciała, czy też oczami wyobraźni, wszystko, co świadomość obserwuje, realizuje się. Świadomość nadaje temu kształt. Świadomość nadaje kształt tej, tej energii kwantowej, tego kwantowego pola, która materializuje się w przedmioty, przeżycia i wszystko. Także jeżeli obserwujemy jakieś zdarzenie, ono się spełni. Jest to obojętne, czy obserwujemy je oczami, czy też oczami naszej wyobraźni. Tak jak powiedział bardzo ulubiony mój ym, Filozof i również człowiek, który zajmuje się rozwojem osobistym, Bob Proctor powiedział: When you can see it in your imagination, you can hold it in your hand. Jeżeli widzisz coś oczami twojej wyobraźni, będziesz wcześniej czy później trzymać to coś w rękach. To coś spełni się, ale te wizje trzeba mieć. I właśnie te wizje to jest to, co zapisuję ja sobie w moim zeszycie i piszę to z pełną wiarą i piszę to nieskromnie, a wręcz przeciwnie, życzę sobie bardzo wielu rzeczy. I życzę sobie też rzeczy dla innych ludzi, aby innym ludziom spełniły się ich marzenia. Ponieważ im więcej życzymy sobie dobra dla innych ludzi, tym więcej to dobro przychodzi też do nas. Tak naprawdę wszyscy jesteśmy jednością. Wszyscy jesteśmy ze sobą związani. Wszystko wraca jak bumerang do nas samych, ale i wszystko pomaga roz- w rozwoju tej całej naszej jedności, jaką, jaką jest ludzkość. A więc zachęcam Was do tego, abyście sobie założyli taki to zeszycik. To może być taki, a może być i całkiem inny, malutki albo duży, i zapisywali życzenia. Życzenia, które uniwersum ma spełnić. I nie tylko prosimy uniwersum, ale wręcz oczekujemy, że uniwersum wypełni nam wszystkie życzenia, ponieważ dzięki tym życzeniom to uniwersum samo się rozwija, a więc jest to w jego samym interesie spełniać nam nasze życzenia i nasze marzenia. Więc życzę Wam, aby dzisiaj udało Wam się już założyć taki pierwszy zeszycik i zapiszcie sobie kilka rzeczy, może dwie, a może sto, i potem będziemy obserwować, jak uniwersum spełnia nasze życzenia, a te drogi spełniania tych życzeń są czasami naprawdę magiczne. I każdy z nas, kto przeżył już taką magię w życiu, może tylko się uśmiechnąć i pokiwać głową i powiedzieć tak, tak jest. A więc życzę Wam przyjemnego dnia. Do widzenia.